Wodnik. Dzień dobry, dobry wieczór. Wodnik. Wodnik bardzo potrzebuje informacji, bardzo potrzebuje potwierdzenia czegoś. Wodnik, chroniąc siebie, potrzebuje, potrzebuje coś wiedzieć, potrzebuje dowiedzieć się um, z tarota i wyroczni. Poszukuje odpowiedzi na dane zagadnienie, na dane pytanie, po to, żeby, w, po to, żeby się ochronić w jakiś sposób. Tak jakby informacja miała być potrzebna wodnikowi do mm, zareagowania na czas. W imię zasady lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Kim jest ten facet? A, rozumiem. Czy mężczyzna ten, którego, tak myśli wodnik, czy mężczyzna ten, którego mam na myśli, zrobi jakiś krok w moim kierunku? Czy się odezwie, czy podejmie jakieś działanie, czy, o, czy zrobi cokolwiek? Wodnik jest tutaj bardzo... Ym, teraz się uśmiecham, bo po prostu bardzo ładnie się to złożyło. Dlaczego? Dlatego, że mam tutaj pokazaną energię właśnie wyroczni, tarota, e, ezoteryki szeroko pojmowanej. I tak naprawdę w czytaniu dla wodnika pojawia się konkretne pytanie. Czyli dostaję pytanie od wodnika, nie kontaktując się z wodnikiem twarzą w twarz. Zdarza mi się to po raz pierwszy. To ta, to tak jakby to było czytanie prywatne, ale publiczne. Takie dwa w jednym. Dosłownie. Karty pokazują, energie pokazują mi wodnika pytającego. Czy ten mężczyzna, którego mam teraz na myśli, coś zrobi? W sensie dobrego, w sensie czy, yy, czy w jakiś sposób się do siebie zbliżymy, czy tutaj będzie ta inicjatywa.
Pyta kobieta, która jest samotna, jest po przejściach. To może być skorpion też tutaj, lub ta druga osoba. Ja czytam oczywiście dla wodnika, który tutaj jest. Czyli mamy ym, relację skorpion, y, wodnik-skorpion lub ym, znaki ziemskie. To jest bardzo konkretne pytanie. Bardzo konkretne pytanie. Wodnik się zastanawia, wodnik ym, bardzo dużo o tym myśli. Mam nadzieję, że w tym czytaniu yy, znajdę odpowiedź dla Państwa. Bo wodnik ma dość ciężkich e, związków, ciężkich relacji, ciężkich ludzi, ludzi, którzy, ludzi, którzy przynoszą taki, e, powiem to w ten sposób, rozmawiając, bo tak czuję, rozmawiając z wodnikiem, wodnik czuje, że osoby te poprzednie go obciążały. Na przykład ym, ciągle żaląc się ze swojego życia, z jakichś niepowodzeń, ciągle ym, nakręcaniem negatywnych rzeczy, negatywnych doświadczeń, takim katastrofalnym wręcz myśleniem. A teraz wodnik chciałby coś lekkiego, coś przyjemnego. Osobę, która da taką atmosferę, osobę, z którą wodnik może się wreszcie poczuć sobą, poczuć swobodnie. Wodnik potrzebuje takiej osoby, która dałaby wreszcie takie poczucie wolności, tej upragnionej, tej wpisanej w D N A wodnika wolności. Tu jest taka potrzeba osoby, z którą wodnik czuje się swobodnie, gdzie jest wreszcie inaczej, słyszę, jest wreszcie inaczej. Dla wodnika bardzo ważnym jest Ta wolność w relacjach i też w tym przypadku pokazuje się takie życzenie, taka prośba, którą wodnik rzuca w eter, w modlitwach, w życzeniach, żeby wreszcie taka osoba się pojawiła. Wodnik zachodzi w głowę, czy i kiedy taka osoba się pojawiła. Natomiast e, też wracam do tego pierwszego scenariusza, to znaczy e, już jest w życiu w, i w otoczeniu wodnika jakaś osoba, która, o którym wodnik myśli. Bardzo się zastanawia, co z tym dalej. Wygląda mi na to, że, że pojawi się taka osoba. A jeżeli pytanie było, czy ta osoba coś zrobi, pokazuje mi się, że tak. Zajmie to trochę czasu. Najwyraźniej coś, ta osoba ma coś własnego we własnym życiu, z czym musi się rozprawić, ale pokazuje mi się długoterminowy, ale pozytywny finał. Um, tutaj jest um, taka kwestia tego własnego uzdrowienia. E, natomiast z innych rzeczy, jeżeli ta osoba ym, miała w przeszłości dać znać, nie zrobiła tego, a ja nie wykluczam takiej opcji, bo tutaj mi się pokazuje, że um, ktoś w rodzinie tego mężczyzny umarł. I jest, i, ta, i ten mężczyzna musi przez to przejść, przeżyć to, pozwolić sobie na żałobę. Um, dlatego coś się tutaj nie dzieje. Po prostu dał sobie samemu czas. On pamięta o wodniku. Pamięta o wodniku, natomiast teraz ma taką sytuację, jaką ma, musi przez to po prostu przejść. Czyli wymaga to czasu, dlatego pokazuje mi się długoterminowość. Tak jest. Temu mężczyźnie mógł, umarł, mógł umrzeć ojciec. Um, Lub w ogóle ym, męski członek rodziny. Bo mam ojca, mam brata. No tu dziadka też mogę wliczyć w to. Tak więc najpierw ta osoba musi sobie poukładać nową rzeczywistość, a dopiero potem tutaj um, pokazują mi się poczynione pewne kroki w stosunku do um, wodnika, w stronę wodnika, ale to jeszcze, jeszcze chwila. To jest to, co widzę na, tu i teraz, jeżeli tego rodzaju pytania były. Tak jest. Ten mężczyzna jest w żałobie. On potrzebuje czasu, zdecydowanie, żeby, żeby się podnieść. Aha. Tak. Czyli właściwie odpowiedzią było to, co powiedziałem Państwu wcześniej. Nie odzywa się dlatego, że on musi przejść przez żałobę. Natomiast jak najbardziej tutaj wygląda sytuacja bardzo obiecująco. Mhm. Tak, tutaj po prostu on sobie... I teraz mi się pojawiło, um, usłyszałem, że mam wodnikowi powiedzieć, że skoro on sam sobie dał czas, ten mężczyzna, niech wodnik też mu da czas. Wszystko na spokojnie. Um, nie ma tutaj jakichś konkurentek. Nie pokazuje mi się. I, i, i wcale jakoś tutaj energie do tego nie dążą. Natomiast um, też um, tutaj wodnik jest proszony o wyrozumiałość. O wyrozumiałość. Słyszę, że ten mężczyzna musi zadbać o siebie. Tak więc um, um, on pamięta. On pamięta o wodniku, natomiast jest jak jest. I faktycznie pokazuje mi się um, mama. Pokazuje mi się jego mama, będąca w żałobie po mężu. Tak więc najprawdopodobniej chodzi o mm, ojca tego mężczyzny.
On może mieć jakieś problemy z pieniędzmi, tak jakby się pieniądze, pieniądze kończyły. Aha. To może być drugi powód, że jest, że on ogranicza tutaj kontakt, ponieważ ma problemy z pieniędzmi. Pojawiła się wcześniej dość konkretna sytuacja, wymagająca konkretnych pieniędzy. Tak więc tutaj um, tak jakby się potwierdzało. Nie czuję się gotowy ani psychicznie, ani materialnie. Um, tutaj są kwestie finansowe, kwestie finansowe, z którymi ma problem. I na razie um, pokazuje się to w kategoriach ograniczających, aniżeli on mógłby sobie pozwolić na to, co by chciał tu i teraz. Finansowo. Zdecydowanie tutaj y, pozwoliłem sobie tak zerknąć w stronę y, mamy tego człowieka. Nie, tutaj, tutaj y, pokazuje się to w kategoriach, że on się musi też nią zająć, ten mężczyzna musi się nią zająć, ponieważ rozumieją Państwo. Tak więc, aha, tak więc jest tutaj um, bardzo, bardzo, bardzo konkretna energia um, żałoby. Energia żałoby. Dochodzenie do równowagi, tak więc wszystko zajmuje bardzo dużo czasu. Tutaj jest wodnik proszony o tę wyrozumiałość, zdecydowanie. To jest numer jeden, jeżeli chodzi o sprawę z tym człowiekiem.
Przyznam szczerze, że dość ekspresowe czytanie. szesnaście minut. Um, troszeczkę za mało. Tak więc um, to jest pierwsza rzecz. To jest ta pierwsza rzecz, którą e, tutaj wodnik powinien wiedzieć, bo aż mnie na początku uderzyło, szczerze mówiąc, bo wyczułem wodnika, który o to pyta. Co z tym mężczyzną się dzieje, dlaczego się nie odzywa, dlaczego być może nie ma ochoty się odzywać. Mogły być jakieś, mógł być jakiś niepokój ze strony um, wodnika, um, bo najprawdopodobniej jest to mężczyzna dość ważny, ale problemem, w cudzysłowie oczywiście, jest to, co, co się działo um, z tym kontaktem, dlaczego, dlaczego się nie odzywa, czy jest być może niechętny, czy nie umie powiedzieć wprost, nie umie podziękować za kontakt. Nie, nie, to nic z tych rzeczy. Po prostu sprawy rodzinne bardzo poważne i ten mężczyzna powinien mieć um, też taką chwilę dla siebie. I w takich kategoriach to się pokazuje. Tak, po prostu zawiłe sprawy domowe. Tutaj energie mówią wyłącznie, tak, energie mówią wyłącznie o jednej rzeczy. Um, sytuacja bardzo trudna pokazała się um, i to jest ta zawiłość, która wymaga um, wyrozumiałości, cierpliwości i takiego podejścia, no powiedziałbym humanitarnego, nie ponagla, żeby nie ponaglać, um, nie napierać z kontaktem, ponieważ umysł tego człowieka jest zajęty zupełnie inną rzeczą. Tak więc um, dość oczywistą rzeczą, podkreślam. Tak więc tutaj tak naprawdę um, musi mieć własną przestrzeń ten mężczyzna.
No cóż, tutaj dziewiętnaście minut jest troszeczkę za mało, więc ja, um, ja po prostu zrobię drugie czytanie za chwilę dla wodnika. Dla kogoś, kto, kto się zastanawia nad innymi rzeczami. Po prostu um, um, wodnik będzie mieć tutaj dwa czytania, bo to jest dość konkretna sytuacja i tak naprawdę um, nie ma tutaj za bardzo o czym mówić, ponieważ e, sytuacja pokazuje się dobitnie realistycznie. Jeszcze dzisiaj pojawi się drugie czytanie dla wodnika. Na razie bardzo Państwu dziękuję.